Współpraca z instytucjami z zagranicy daje wiele korzyści. To szansa na ciekawe doświadczenia, zdobycie nowej wiedzy i poszerzenie horyzontów. Fundusze europejskie wspierają projekty mobilności ponadnarodowej umożliwiające zdobywanie wiedzy i doświadczenia za granicą. Jak to działa? Instytucje i organizacje z Polski mogą otrzymać dofinansowanie na organizację staży, praktyk i innych programów we współpracy z zagranicznymi partnerami. W wyjazdach mogą wziąć udział osoby, które chcą podnieść swoje kompetencje lub kwalifikacje, osoby młode w trudnej sytuacji zawodowej i społecznej, studenci z niepełnosprawnościami i znajdujący się w trudnej sytuacji materialnej, nauczyciele i pracownicy systemu oświaty, uczniowie i absolwenci szkół zawodowych i techników. Organizatorami wyjazdów mogą być instytucje publiczne, organizacje pozarządowe, uczelnie, przedsiębiorstwa i wiele innych. Jeśli reprezentujesz którąś z tych organizacji i chciałbyś zorganizować program mobilności ponadnarodowej, informacje znajdziesz na stronie w w w kropka power kropka gov kropka p l. Jesteś zainteresowany stażem lub innym programem edukacyjnym za granicą? Zapytaj o nie w swojej szkole, na uczelni lub ochotniczych hufcach pracy w Twoim regionie.